A powiedz, jak to było z tą Cracovią, bo nagle z trenera, który właśnie funkcjonuje na poziomie mocno półprofesjonalnym, no przeskakujesz do Ekstraklasy. Sezon 2017-18, nie, 17-18 awansowaliście z Agroplonem, czyli 19-20.
Do trzeciej ligi. Tak. No, ja byłem też na stażu, więc mówię, bodajże w maju byłem na stażu w Cracovii przez tydzień czasu. Tam oczywiście wszystko sobie notowałem, jak to na każdym stażu, gdzie byłem, bo to był mój 9. albo 10. już staż, nie pamiętam. Więc mówię, to już zawsze sobie notuję, zawsze jeśli mam okazję gdzieś jechać, to przede wszystkim od rana do wieczora, żeby ten czas po prostu zapełnić. Tam pamiętam, że też ubiegałem się o to, żeby rozmawiać z trenerem Probierzem. Bardzo mi na tym zależało. No wiadomo, że też nie ma za bardzo czasu, bo tu no, praca w Ekstraklasie jest czasochłonna. Ale nadarzył się taki moment, gdzie porozmawialiśmy chwileczkę, później nas zaprosił mnie akurat do hotelu, gdzie mieli zgrupowanie. Tam sobie porozmawialiśmy już 3-4 godzinki. No i też poprosił, żebym wysłał CV. Więc, że tak powiem, miłe zaskoczenie. Wysłałem CV, oczywiście tam miesiąc, dwa nic nie było, więc czekałem sobie spokojnie, swoje robiłem. No i w pewnym momencie w lipcu bodajże, to była sobota, niedziela to była, 7 chyba lipca, niedziela z rana to była, tak, przed godziną 9 widzę, że dzwoni trener Michał Probierz. No myślałem, że się pomylił, jeśli mam być szczery. Dopiero później jak powiedział, że Andrzej, czy jutro byś mógł być w Krakowie, no to już po prostu już wiedziałem, że pakuję manatki i na drugi dzień jadę do Krakowa i pojechaliśmy z całą rodziną. Szybko się tam, chwileczkę dosłownie porozmawialiśmy, szybko to poszło i po prostu poprosiłem tylko o tydzień taki, żeby sobie wszystko zorganizować i wejść już do klubu.